Pamiętasz? MBRNWW. Ty to zapamiętasz. Piweczko tyskie, zbiera się. Ścisz podkład, bo mnie nie słychać. O kurwa, zawleczka wpadła, może być problem. Może być problem duży, duży.
Możemy ją wyciągać, nie?
I przez zęby.
A to nie o to chodzi, że przez zęby.
Da rady, no.
Nie, jak połknę zawleczkę, będzie lipa. Zatrzymaj kamerę.
Pływa. Rozstrzel. Wsadź w dziurkę i rozstrzel. Jest dobrze, jest dobrze.
A ty chciałeś, żebym mnie zatrzymał. Mogłoby być oszustwo. Ja nie zatrzymywałem. Odwróć puszkę. Piana, to się nie liczy. No co? O nie, będzie żygał! Chodź tu! Nie uciekaj! Myślałem, że się pożygasz.
Ty wrzucisz go na YouTube.
Jak to nie? Ten tam będzie...